Jesteśmy w Izbie Pamięci Jerzego Kukuczki, która znajduje się w Istebnej, w przysiółku Wilcze, w domu po rodzinie Jerzego, gdzie Jerzy bardzo często przebywał, gdzie Jerzy odpoczywał pomiędzy swoimi wyprawami, gdzie bywał ze swoją rodziną, ze swoimi synami, gdzie pracował nad swoimi książkami tuż przed samym wyjazdem na południową ścianę Lhotse. Znajduje się tu trochę pamiątek po Jerzym. Pamiętam, że był bardzo piękny dzień, tak jak dzisiaj, październikowy, bardzo piękny dzień, było ciepło, kiedy właśnie Janusz Majer ze swoją żoną przyszli obwieścić mi tą wiadomość, że Jerzy nie żyje i ja w pewnym momencie zamarłam. Ja usiadłam i nie umiałam powiedzieć słowa, nie potrafiłam o nic zapytać. Z natury jestem beksą, zawsze płaczę, bo po prostu tak mam coś takiego. A jak oni mi powiedzieli to, że Jerzy zmarł, to ja nawet nie potrafiłam zapłakać, nic. Po prostu siedziałam taka otumaniona na kanapie, pamiętam, i po prostu nie umiałam wydobyć jednego słowa. Nawet nie umiałam zapytać się, jak zginął, dlaczego zginął, co się stało, że zginął. To są takie emocje, to było takie niedowierzenie. Ja po prostu nie wierzyłam, ja bardzo długi czas nie wierzyłam, że jego nie ma. Że mówię, to się nie mogło stać, to się nie mogło wydarzyć. Nie czułam żadnej złości, że nie wrócił, ale taką rozpacz bardziej czułam, że co my teraz zrobimy, że jak my będziemy bez niego żyć, że to będzie dla nas bardzo trudne. No i jest to dla nas trudne do dzisiejszego dnia. Bardzo kocham to zdjęcie, które tutaj wisi. Jerzy tutaj był jeszcze takim młodym taternikiem. Zdjęcie zrobione w Tatrach, kiedy siedzi w jakiejś zimą w ścianie i bardzo właśnie takie zdjęcie nostalgiczne, bardzo piękne, bardzo kocham to zdjęcie i znany jest ten portret, tak, ale dla mnie jakoś tak najbardziej ukochane zdjęcie jest to. A to jest zdjęcie, jak wrócił po zejściu z Everestu.
Ja zamawiam tutaj od 30 lat. Zamawiam co roku mszę na Kubalonce, w kościółku na Kubalonce, w kościółku Świętego Krzyża, ponieważ tam w 75 roku braliśmy ślub z Jerzym. Ku takiej pamięci może, że tam właśnie braliśmy ślub i tam byliśmy razem. Co roku właśnie w tym miejscu zamawiam w rocznicę śmierci Jerzego mszę tam i tak tą rocznicę właśnie obchodzimy. Tutaj w Istebnej zbiera się moja rodzina, najbliżsi. Bardzo często przyjeżdżają moi przyjaciele. Teraz już coraz mniej tych przyjaciół, ale kilka czy kilkanaście lat temu to mój dom był pełny, naprawdę pełny. Brakowało miejsca, tyle ludzi przyjeżdżało właśnie na tą mszę. Później po mszy zapraszałam moich znajomych do domu na jakiś poczęstunek. W tej chwili już troszeczkę brakuje sił, już nie robię takich poczęstunków. Już tak teraz troszeczkę spokojniej obchodzimy tę rocznicę śmierci Jurka. To są takie właśnie prace, które wykonują dzieci na rajdzie imieniem Jerzego Kukuczki, ponieważ co roku mamy tutaj rajd organizowany przez przewodników beskidzkich i dzieci na tym rajdzie również mają takie różne konkursy, opowiadają o Jerzym i również malują Jerzego i tutaj widać właśnie, jak wyobrażają sobie Jerzego. Raz na 5-10 lat w takie okrągłe rocznice śmierci Jurka to też zdarzyło mi się być tam, w Himalajach, pod południową ścianą Lhotse, tak. W pierwszą rocznicę śmierci jego pojechałam z moim synem. On miał wtedy 10 lat. Wzięłam go po to, bo po prostu on nie umiał tego zrozumieć, po co ten ojciec poszedł w te góry. On tego nie rozumiał, po co on tam poszedł, dlaczego on nas zostawił. Więc mówię, wezmę go tam, niech zobaczy te góry, może się jakoś zaprzyjaźni z tymi górami, może zobaczy ogrom tych gór, może inaczej spojrzy na śmierć ojca. Później już tak co 10 lat, w każdą okrągłą rocznicę jeździłam, za ileś tam lat wzięłam mojego młodszego syna też, żeby mu pokazać to miejsce, tą południową ścianę Lhotse.
I zazwyczaj jeżdżą ze mną moi znajomi, moi przyjaciele, także często jedziemy w takiej 10-osobowej grupie, aby tam właśnie powspominać Jurka, uczcić jego pamięć. Tam składamy kwiaty, tam palimy znicze pod południową ścianą Lhotse, tam odnawiamy ten czorten, myjemy, czyścimy. Także jest to cała taka ceremonia, kiedy tam jeździmy właśnie pod ten czorten. W 20. rocznicę śmierci była delegacja z Akademii Wychowania Fizycznego wraz z rektorem. Byli ze mną pod tym czortenem właśnie i tak wspólnie żeśmy tam tą ceremonię obnosili. To są puchary, które Jerzy otrzymywał po wyprawach, po jakimś osiągnięciu, sukcesie jakimś. Są tu puchary od władz państwowych, od władz sportowych, czy od mediów, jak na przykład na okoliczność Człowieka Roku. A w ten sposób na tych tablicach składali gratulacje jemu Włosi. No jest tu też taka ciekawostka. Srebrny medal Orderu Olimpijskiego nadany w Calgary w 1988 roku przez pana Samarancza. I za wybitne osiągnięcia sportowe medal brązowy, srebrny, 11 razy złoty, zasłużony złotą odznaką w rozwoju województwa katowickiego, srebrny i złoty krzyż zasługi jeszcze PRL-u, pośmiertny oficerski odrodzenia Polski i bardzo cenny dla Jerzego harcerski krzyż zasługi, ponieważ wywodził się właśnie z harcerskiego klubu taternickiego w Katowicach i tam w wieku 17 lat rozpoczął swoją wspinaczkę.
Był przywiązany do tych orderów.
1 listopada idę właśnie w pierwszej kolejności pod czorten mojego męża. Tam zapalam znicze, tam zanoszę jakieś kwiatki, tam się modlę. No tak, nie jest to grubie, go tam nie ma, ja wiem o tym, prawda? Ale jakoś, no, jakąś cześć taką oddaję mu właśnie, no, przed tym czortenem, bo za bardzo, no nie ma tego grobu, nie mam po prostu gdzie indziej iść.
Później idę na grób, jak jestem tu w Istebnej, idę na grób jego rodziców, bo rodzice leżą tutaj w Istebnej. Tam może takie miejsce jest bardziej bliskie, bo oni tam są, prawda? I tam też modlę się za Jurka, modlę się za nich. W następnej kolejności wyruszam do Katowic, gdzie leżą moi rodzice, gdzie również składam im tam hołd, gdzie jestem z nimi na grobie, gdzie palę znicze i tam celebruję ich śmierć. Z górskich sprzętu jest trochę i to stary sprzęt, na którym on zaczynał chodzić po Himalajach. Na przykład ten czerwony czekan bardzo cenny. Jest to czekan, kiedy zdobywał Lhotse w 79 roku. To był jego pierwszy ośmiotysięcznik, gdzie właśnie używał tego czekanu.
I to jest robiony taki ręcznie, to nie jest jakiś oryginalny robiony gdzieś tam.
To nie jest oryginalny, to jest taki w Polsce tu robiony czekan. I raki są tak. I bardzo są czekany, czekano młotki, tutaj są haki, śruby lodowe i bardzo stary sprzęt, kiedy jeszcze w kraju nie było sprzętu.
I to jest taka, tego używał też na wyprawach.
Alpiniści, tak, to są wyprawowe maszynki.
Słynna beczka wyprawowa, była mnóstwo.
Tak. Tu jeszcze chciałam zwrócić uwagę właśnie na te stare rzeczy, kiedy jeszcze nie było w Polsce sprzętu, alpiniści to, co mogli, robili sobie sami. Jerzy strugał sobie z drewna takie kości, to są kości, proszę sobie wyobrazić, tak. Młotek jeden, drugi czy trzeci, który również robił sam, bo jak mówiłam, nie było w kraju sprzętu. Jest takie znane powiedzenie himalaistów: od śmierci w dolinach zachowaj nas, Panie. Dla nich na pewno jest to śmierć lepsza niż w łóżku. A dla mnie? Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ nigdy nie zetknęłam się z takim osobiście, tak blisko z górami, ze strachem śmierci czy czegoś takiego, także nie wiem, czy wolałabym umrzeć w górach czy w łóżku. To jest właśnie taka głowa, była robiona na zamówienie pana Messnera. Pan Messner zamówił tutaj sobie taką głowę od Jurka, bo do swojego zamku. A to jest taki wycisk z gipsu. Pan Messner dostał z innego metalu, z brązu, a mnie ostało się tylko z gipsu. <laughs> Tak.
Wojtek bardzo, młodszy syn Wojtek bardzo angażuje się w pamięć o nim właśnie. Założył fundację Wielki Człowiek, gdzie w tej fundacji właśnie dba o pamięć ojca i tam co roku wydajemy w fundacji książki, wspomnienia o Jurku, także archiwizuje wszystkie materiały, wszystko co po nim zostało, a tam jest na tysiące zdjęć, tysiące materiałów, wszystko to mój syn archiwizuje i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Dba o pamięć o swoim ojcu bardzo, bardzo mocno. Bardzo często go wspomina i bardzo często opowiadamy o nim, dyskutujemy, że no jakby to było dobrze, gdyby on był. No tutaj właśnie są te beczki wyprawowe. Tu beczka, która służyła mu na Sziszapangmie, tu jeszcze stary właśnie obrazek. Tu widać lepiej ten obrazek, jak Jerzy niesie na plecach wszystkie ośmiotysięczniki. Kiedy ginęli jego partnerzy, jego przyjaciele w górach, były to dla niego bardzo, bardzo trudne, bardzo trudne chwile. Jerzy chociaż osiągał jakiś sukces w górach, a zginął przyjaciel po drodze, wtedy już dla niego nie było sukcesu. On wracał do domu z głową spuszczoną na dół, on nie był radosny, sukces się już dla niego nie liczył, prawda? On myślał o tym przyjacielu, który został w górach. Bardzo to mocno Jerzy przeżywał. Nigdy nie opowiadał o wypadkach, nigdy w domu nie opowiadał. W ogóle on bardzo mało opowiadał w domu o górach, praktycznie w domu gór nie było. On był bardzo skrytym człowiekiem. Może nie chciał opowiadać, może nie chciał nas z takimi złymi sytuacjami straszyć, co tam w tych górach rzeczywiście, jakie przypadki się zdarzają. Także bardzo mało ogólnie o górach opowiadał. A jeżeli chodzi już o śmierć partnerów, czy jakieś przykre wydarzenia, to nigdy.
I właśnie też również bardzo przeżywał, kiedy stracił przyjaciela, kiedy stracił partnera w górach. Jest taki zwyczaj, że trzeba jechać do rodziny, powiadomić ją o tym. I to również były ciężkie, trudne chwile dla Jerzego. Ja widziałam, jak on się męczył z tym, jak to dla niego było trudno przekazać tej rodzinie, że ten jego partner nie mógł wrócić z nim do domu. Nawet czasami ja próbowałam z nim do tej rodziny, prawda, iść i towarzyszyć mu, ale on nigdy nie chciał, nigdy nie chciał. To są te słynne chorągiewki oryginalne, już ledwo się co trzymają, ale jeszcze tutaj dyndają.
Pieski śląski się nie zachował.
I nie, niestety, <laughs> chyba zostały zjedzone, podejrzewam. To są właśnie te chorągiewki, którymi przywitały go dziewczyny po zejściu z Sziszapangmy, po zdobyciu całej korony Himalajów.
A pan Rafał Hołda to pierwszy raz.
Pan Rafał, nie znałam go osobiście, ze słyszenia. Poznałam potem bardzo dobrze jego matkę, która już też w tej chwili nie żyje, panią Ninę Hołdową, która też bardzo ciężko przeżyła śmierć swojego syna. Natomiast Andrzeja Czoka bardzo dobrze znałam. Andrzej Czok bardzo często przyjeżdżał tutaj właśnie, w to miejsce, tutaj do Istebnej. Pamiętam go, jak był tutaj u nas ze dwa razy na Sylwestrze, bawiliśmy się razem. Przyjeżdżał tak tu z Jurkiem. Andrzej był bardzo podobny właśnie z charakterem i w ogóle tak nawet trochę nawet z wyglądu do Jurka był. Oni tacy byli no, bardzo podobni do siebie, a z charakterem to strasznie, bo tak naprawdę Andrzej był też takim bardzo dobrym, wspaniałym człowiekiem, takim jak Jurek właśnie, i on był zabawnym człowiekiem. Lubiał siedzieć przy ognisku, śpiewać, ale Andrzej opowiadał, opowiadał u górek. Andrzej był opowiadaczem, Jurek nie. I także to był naprawdę bardzo przesympatyczny człowiek. Bardzo go mile wspominam i pamiętam, widzę go przed oczyma tutaj dzisiaj, jak jest tu u nas w Istebnej, jak pomagał tutaj Jurkowi, kiedy dostaliśmy właśnie tutaj ten dom, kiedy było dużo pracy, to próbował tutaj pomagać w ogrodzie też, czy przy jakichś pracach takich poza domem. Także naprawdę przesympatyczny człowiek i wszyscy bardzo żeśmy go lubili.
Szampan przywieziony spod południowej ściany Lhotse z bazy.
Gdzieś tam z góry? Czy... A.
Chłopcy mieli wypić go.
I to jest ten czorten, który jest.
Tak, chłopcy mieli tego szampana wypić za sukces. Przyjechał do domu. Stoi tutaj i nigdy nie był otwarty.
A, to miał być po Lhotse, tak?
Po Lhotse tak miał być wypity właśnie, kiedy by odnieśli sukces.
Tak.
Jurek był takim nauczycielem górskim dla Artura. On go wiele rzeczy nauczył w górach i Artur bardzo sobie cenił wspinaczki z Jurkiem i bardzo chciał się z Jurkiem wspinać. Także dla niego to było wielkim honorem, kiedy mógł z Jurkiem wyjechać w góry i kiedy mógł się powspinać z Jurkiem. I nagle, to się stało tak nagle i tak niespodziewanie, że z wielkim niedowierzeniem właśnie przyjęłam jego śmierć. Wręcz było to dla mnie niemożliwe. W 2019 roku, w 30. rocznicę tragicznej śmierci Jerzego, ponieważ tam jeżdżę w takiej okrągłej rocznicy do Jerzego pod południową ścianę Lhotse, pomyślałam w tą 30. rocznicę, że może już ostatni raz jestem tam, może się już pożegnałam z Jerzym, bo mówię, już potem tam nie dojdę, jednak trasa nie jest zbyt łatwa, trzeba tam 7 dni iść pod górę. Więc pomyślałam, może by warto tutaj w Istebnej wybudować na wzór tego himalajskiego czortenu tutaj taki czorten w parku. Poprosiłam właśnie władze gminy tutaj, czy taki projekt by przeszedł. Udało się wybudować taki czorten i ten czorten właśnie mam tutaj do dzisiaj, ponieważ nie mam takiego grobu od Jerzego, także mam tutaj takie miejsce, gdzie mogę złożyć kwiaty, zapalić znicz czy się pomodlić.
Czasami jestem sama zdziwiona właśnie, jak przychodzą tutaj turyści i czasami więcej ode mnie wiedzą o Jurku, powiem panu szczerze, że no, czasami wszystkie książki na pamięć, aż wręcz niemożliwe. I naprawdę duża wiedza i ładne wspomnienia i dużo ludzi przychodzi, gdzie Jerzy często po prelekcjach jeździł i opowiadał o górach, to dużo właśnie ludzi pamięta te prelekcje, kiedy on tam przyjeżdżał gdzieś w jakieś miejsca, gdzie opowiadał o górach. Także no, czasami jestem aż bardzo zdziwiona, ile ludzi właśnie ma tą pamięć o Jerzym. I tyle lat, że ta pamięć przetrwała właśnie o nim. Po co? Żeby posłuchać himalajskiej historii o Jerzym, żeby powspominać go troszeczkę. Ludzie mają bardzo dużo pytań takich dodatkowych. Zazwyczaj ja opowiadam całą historię himalajską o Jerzym, ale mimo tego ludzie jeszcze mają bardzo dużo pytań. No, bardzo trudne osobiste pytania padają czasami, na które bardzo niechętnie odpowiadam albo w ogóle nie odpowiadam. Bardzo często ojcowie przywożą tutaj swoich synów i pokazują im, zobacz, zobacz, ile człowiek musi mieć hartu w sobie, zobacz, ile człowiek musi wycierpieć, żeby cokolwiek w życiu zdobyć, prawda? I tak Jerzy tu jest takim wzorem, tak, jak być mężczyzną, jak być silnym mężczyzną, jak przetrzymać życie, jak sobie dobrze radzić w życiu ze wszystkim. To tutaj właśnie mali mężczyźni wysłuchują tego. Co by dzisiaj robił? Ha. Na pewno tymi górami jeszcze by żył. Ja myślę, żeby tych gór nie opuścił na pewno. Może by wyjeżdżał w góry, ale już nie tak wysokie, nie tak ekstremalnie by się wspinał. Może by się już w ogóle nie wspinał w tym wieku. Może tylko by sobie tak wyjeżdżał trekkingowo w góry. Może kształciłby jakieś młodsze pokolenie.
Jurka obecność czuję na każdym kroku, a szczególnie właśnie tam, kiedy jestem w wysokich Himalajach, tam, kiedy widzę tą południową ścianę Lhotse, to tam po prostu mogę sobie z nim porozmawiać. Tam wtedy ja czuję, że on mnie wysłuchuje, że wysłuchuje moich problemów. <clears throat> I tak blisko jesteśmy. I to jest takie dla mnie bardzo emocjonalne, kiedy tam właśnie mogę się pomodlić za niego w tych górach, kiedy mogę powspominać go. Ale tutaj również, tu na każdym kroku czuję to wsparcie, czuję to, że on jest tutaj z nami. Nawet powiem panu, że ludzie, którzy przychodzą tutaj do izby, to wielu turystów mówi, a my tu czujemy ducha pana Jurka. Ja czuję go tu na co dzień, codziennie, codziennie mam go tu przed oczyma, codziennie opowiadam o nim, codziennie sobie tutaj z nim rozmawiam. Czuję, że po prostu jest cały czas przy nas, jest nad nami i mamy tą opiekę.